Moi drodzy, mam taką prośbę. Zróbmy casting na to, która wizytówka najbardziej Wam się podoba. Zrobiłam kilka projektów, ale no po prostu nie mogę się zdecydować. Chodzi o to, żeby wybrać zarówno front, czyli tą stronę główną wizytówki, jak i tą drugą stronę, taką informacyjną, więc ja wrzucę Wam filmik, ponumeruję to wszystko odpowiednio i Was prosiłabym o pomoc, żebyście dali znać w komentarzach, która opcja po prostu Wam najbardziej się podoba. Dzięki!
Pierwsza strona wizytówki, propozycja. Oznaczamy to sobie dużymi literkami A czy B. Cały napis jest na złoto. Czy C. Napis Zielarz Polska jest jaśniejszą białą czcionką. I teraz lecimy sobie tył wizytówki. Pierwsza opcja. Druga opcja. W tej drugiej opcji mamy lewą stronę fioletową, złote napisy i złote logo, natomiast prawa strona jest na takim jasno-różowym tle, natomiast napisy są fioletowe. Po środku mamy dwa ozdobniki. Jeden to są takie gwiazdki i drugi taki po prostu skromniusieńki, żeby nie było tego przejścia obu linii. Trzecia propozycja. U góry, jak widzicie, w prawym górnym rogu jest taka gałązka dodana delikatna. Czwarta opcja jest z gałązką, ale po środku jest tylko ten jeden ozdobnik. Piąta opcja to jest opcja, gdzie cała wizytówka jest fioletowa. Ja bardzo lubię ten kolor. Natomiast napisy, jak widzicie, te po prawej stronie, napis górny i napis dolny adresowy jest zrobiony jasną czcionką, natomiast na środku adres strony internetowej jest zrobiony na złoto. No i szósta opcja, to już jest ostatnia opcja. To jest opcja, gdzie cała tylna strona jest po prostu złota. Jak myślicie, co byłoby najfajniejsze i co by najlepiej wyglądało? A może macie sami jakieś inne propozycje? Czekam na to, piszcie w komentarzach.